Ja pierdziu! Ale wieje!
Cześć, to my, Jeż i Wizzy. Witamy Was na pokładzie kolorowego i pełnego przygód świata. Wspólnie trippujemy od dwa tysiące dziewiętnastego roku i nie zatrzymujemy się. Jeździmy w fajne miejsca, czasem w nich mieszkamy, czasem tylko zwiedzamy, ale przede wszystkim robimy tam super fajne rzeczy.
My w ogóle jedziemy z jakąś prędkością chyba pięć na godzinę.
Dzisiaj zabierzemy Was w naszą rowerową przygodę przez kraje bałtyckie. Skoro wyprawa rowerowa, to pierwszym krokiem było kupno rowerów. Poszłyśmy na wrocławski targ i wybór padł na piękne retro rowery z przełomu lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych. Oczywiście wymagały one kilku małych napraw, które wykonałyśmy prawie same z pomocą chłopaków z rowerowni C R K we Wrocławiu.
Gdzie jest beton?
To jest nasz ulubiony moment drogi. Kiedy kończy się droga, a zaczyna co? Szutr! Jest czwarty dzień naszej podróży. Czwarty dzień uciekania przed deszczem, nie? Mamy już tylko siedem kilometrów. Dzisiaj postanowiłyśmy sobie wziąć booking, żeby wszystko naładować, być przygotowane na wycieczkę do Wilna.
Mamy podwójny. Jutro wybierzemy się na wycieczkę do Wilna. Aczkolwiek trzeba tam dojechać o własnych siłach. Liczba kilometrów pięćdziesiąt.
Dziury!
Pierwotną metą naszej wyprawy był Tallinn, ale nie wiedziałyśmy, co nas czeka, więc jako pierwszy cel wybrałyśmy Wilno. Bez specjalnych przygotowań ani drogiego sprzętu rzuciłyśmy się na głęboką wodę i po prostu zaczęłyśmy pedałować.
Namiot taki trochę krzywo rozłożony, bo na jedną stronę zawsze mamy rzeczy. I tutaj jest taka wieża po lewej stronie ułożona ściana rzeczy.
Nie ma dzisiaj padać, ale jutro o ósmej taka chmura.
No nie, to śpimy.
Każdego dnia starałyśmy się znaleźć jak najtańsze miejsca na nocleg. Początkowo wybierałyśmy kempingi, a z czasem zaczęłyśmy rozbijać namiot na dziko. Odwagi dodały nam darmowe miejsca w Estonii przeznaczone do biwakowania. Jadąc dalej przez Finlandię, znalazłyśmy na mapie super wysepkę do spania za friko, na którą trzeba było się dostać dzięki samodzielnemu przeciąganiu tratwy. Była tam sucha toaleta, drewno na opał i schronienie z daszkiem. Pełen luksus.
Co my robimy?
Świt.
Ale jaja ciągniemy! Same se płyniemy! <laughs> Z rowerami!
Spanie jest, przydałoby się jeszcze coś zjeść. Posiłki przygotowywałyśmy samodzielnie na palniku gazowym, a zapasy codziennie uzupełniałyśmy w lokalnych sklepach.
Ziemniaka?
Tutaj mamy taki domek, że ziemniaki są. No i są ziemniaki. Otwórz, pokaż.
Ziemniaki.
pięć euro. Zaglądnęły, oddały.
Z uwagi na brak lodówki i miejsca w sakwach kupowałyśmy rzeczy tylko na kolację wieczorem i śniadanie rano. Oczywiście czasem szłyśmy też do restauracji i próbowałyśmy potraw typowych dla danego kraju.
Kidney sour.
Tutaj pani nam sprzedała złą wodę i okazuje się, że jest gazowana i trzeba myć fasolę w gazowanej wodzie.
Wybrałyśmy ten kierunek na naszą wycieczkę, aby uniknąć upałów. Z góry założyłyśmy, że będzie tam raczej płasko i przyjemnie. Zdziwiłyśmy się. Na Litwie codziennie uciekałyśmy przed deszczem. Na Łotwie zaskoczyły nas okropne upały i wiejskie psy podgryzające kostki. Natomiast w Estonii żyć nie dawały muchy końskie i chmary innych much, które kilometrami nas goniły przez pola i lasy.
Warto przypomnieć, że nigdzie nie sprawdzałyśmy ukształtowania terenu. W Finlandii trasę, którą zaplanowałyśmy na dwa dni, udało nam się przejechać w tydzień. Okazało się, że nawet samo jej południe jest mocno górzyste.
Czemu pani idzie?
Czemu nikt mi nie powiedział, że Finlandia jest górzysta?
Przepraszam, pani nie odpowiedziała na pytanie, czemu pani idzie?
Bo nie mam siły jechać. Za ciepło. Za ciepło.
Ciepło, zimno, góra, dół, ciepło, zimno. To, to jest jakieś... Aaa! To się wydarzyło. O nie.
Ała.
Nie mogę ci pomóc, bo muszę nagrywać.
On się tam próbuje... Patrz, on, on się próbuje wepchać.
Ty, chamie, my tu wszyscy czekamy.
Podczas naszej wyprawy rowerowej trzy razy przeprawiałyśmy się na drugi brzeg promem i zawsze była to dla nas super zabawa. Kilka pięter do zwiedzania, restauracje, koncerty, a czasem nawet dyskoteki.
Wyróżnione!
Wyróżniony, bo nie musiał wstać. A my jedziemy. Ahoj, przygodo!
Rowerem na prom wjeżdża się tak jak samochodem i zostawia w garażu pod pokładem, bez możliwości zejścia do niego w trakcie rejsu. Jako że podróżujemy niskobudżetowo, nigdy nie płacimy za kajutę i jak jedne z niewielu pasażerów, śpimy gdziekolwiek na karimacie i w śpiworze.
Wieziemy do Finlandii jajka. I prosecco. Godzina zero.
Gdzie są schody do góry?
Może winda, winda. Ale my jesteśmy na ósmym, to nie da się wyżej.
No to musimy znaleźć wyjście.
Musimy znaleźć wyjście.
Ale na dziewiątym jest sandek.
Ale jesteśmy zarobione. Ale jesteśmy zarobione.
Na dziewiątym jest sandek.
Paja. Oj. Myślałam, że idę w lewo.
Tylko trzy razy w ciągu czterdziestu dni podróży musiałyśmy cokolwiek naprawiać i to tylko w jednym z rowerów. Jeszcze przed wyjazdem z Polski wygięła się obręcz koła, później w Estonii pękła dętka, a w Finlandii wymieniłyśmy dziurawą oponę, która mogła spowodować ponowne przebicie dętki.
Ciśniemy przez Estonię, drodzy Państwo!
Drodzy Państwo, pogoda rozpieszcza nas bardzo, wiatr wieje w plecy, jest wyśmienicie!
Czaple!
Czaple latają nad nami.
Jedziemy na pierwszą atrakcję turystyczną na naszej trasie. Zazwyczaj tego nie robimy, aczkolwiek dzisiaj zrobimy wyjątek. I nawet zapłacimy za wstęp.
Na naszej trasie rowerowej odwiedziłyśmy jedynie dwie płatne atrakcje turystyczne. W Estonii było to zatopione więzienie otoczone lasami. A w Finlandii wjechałyśmy na wyspę Muminków, spełniając przy tym marzenie z dzieciństwa Jerzyny. Weszłyśmy do domku Muminków, poszperałyśmy w ich szafach, a Wheezy nawet wskoczyła do łóżka pod kołderkę.
Proszę pani, proszę wstawać.
Przytulałyśmy tam mamę Muminków i zajadałyśmy watę cukrową.
Pomyłuj Boże, jakie poświęcenie dla muminków!
Nie wiem, co to za metoda, ale ważne, że działa. Mamy czternastego lipca, czyli trzydziesty pierwszy dzień podróży i nie poruszamy się w ogóle.
Brawa dla nas za to, że wjechałyśmy na każdą kolejną górkę.
Brawa dla nas, że tam nas czeka kolejna, którą też yy, pokonamy.